Dzień dobry Państwu. W imieniu Zarządu Górnika Zabrze witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej awizującej dziewięćdziesiąte ósme Wielkie Derby Śląska. Z wielką przyjemnością chciałbym powitać trenerów obu ekip i kapitanów. Zacznę od naszych gości z Chorzowa. Pan Jacek Zieliński, trener Ruchu Chorzów.
Dobry.
Łukasz Janoszka, kapitan Niebieskich, witam serdecznie. Trener Górnika Zabrze, pan Adam Nawałka. Adam Danch, kapitan Górnika Zabrze, witam. Na początek chciałbym każdego z panów poprosić do, dosłownie o kilka zdań wejścia, wprowadzenia w Wielkie Derby Śląska. O to, chciałem was spytać o to, jak, jakie macie oczekiwania, oczekiwania, czego się spodziewacie po Wielkich Derbach Śląska. Trener Jacek Zieliński, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, to znaczy my jako trenerzy często mamy inne oczekiwania od kibiców, no bo my oczywiście chcielibyśmy, żeby to był mecz świetny, który porwał publiczność, no ale, ale chcielibyśmy też każdy z nas zapunktować w takim meczu, więc czasami, czasami te oczekiwania kibicowskie nie idą w parze z naszymi, ale nie ukrywam, że chcemy, żeby to było dobre widowisko, żeby ono zapadło w pamięć, w pamięć na długi czas. Każdy ma swoje priorytety, my myślimy o pełnej puli, Górnik podejrzewam też, więc życie wszystko zweryfikuje w niedzielę.
Dziękuję trenerze. Trener Adam Nawałka, bardzo proszę.
Z dużym szacunkiem podchodzę do pracy trenera, jaką wykonuję, do pracy trenera Jacka Zielińskiego w Ruchu Chorzów. Zawsze w trudnych sytuacjach umiał wyjść obronną ręką i z pewnością jego, jego warsztat jest na bardzo wysokim poziomie. Również szanuję piłkarzy Ruchu Chorzów, bo są to zawodnicy z charakterem i prezentują wysoki poziom sportowy. Natomiast wiadomo, że my w takim meczu będziemy grać o zwycięstwo. Wierzymy gorąco w to, że mecz ułoży się po naszej myśli. Zrobimy wszystko, aby tak się stało. Wierzę w moich zawodników, że w tym meczu e, zagrają spotkanie takie, które będzie zarówno przełomowe w naszej e, ostatnio nieudanej serii e, i rozpoczniemy już marsz taki, jaki zakładaliśmy na początku, e, czyli zdobywanie punktów i walka o jak najlepszą pozycję w tabeli. Tak jak to było na samym początku, nie będę mówił o tym, czego spodziewamy się na koniec, bo przed rundą powiedziałem, że kto buja w obłokach, ten yy, może spaść z bardzo wysoka i ten upadek jest bardzo bolesny. I w kontekście właśnie następnych meczów yy, mniej mówmy, a róbmy więcej. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję. Adam Danch, krótko bardzo proszę.
Witam wszystkich. No tak jak trener powiedział, no, po tej serii słabszej naszej, w tym meczu będziemy chcieli wszystko zrobić, żeby ten mecz wygrać, żeby trzy punkty zostały w Zabrzu. Dziękuję.
Ja też dziękuję. Czas na pytania. Oczywiście mam prośbę do Państwa o przedstawianie się. Jest z nami pan Benek, który ma mikrofon bezprzewodowy. To jest obowiązkowa sytuacja, będzie dostarczony. Nasza konferencja jest w GórnikTV, klubowej telewizji, stąd wymóg yy, mikrofonu bezprzewodowego. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Kamil Kwaśniewski ze Sportu. Panie Adamie, pytanie do pana. Postrzega pan te derby jako najważniejsze od lat, bo no, nie ukrywajmy, szansa na europejskie puchary, szansa na podium może świadczyć o tym, że rzeczywiście te derby takie najważniejsze od lat są.
No, czy to są teraz derby niedzielne, czy wcześniejsze, no derby to są derby, no i każdy mecz derbowy jest takim meczem, że no jest ten mecz tu dla kibiców naszych, kibiców Ruchu najważniejszym meczem sezonu. No nie chcemy zawieść kibiców i tak powiedziałem wcześniej, nie patrzymy teraz, co będzie tam dalej w przyszłość, czy puchary, czy nie. Koncentrujemy się na tym meczu i wszystko będziemy robić, żeby właśnie ten mecz wygrać i punkty zdobyć w tym meczu.
Dziękuję. Przepraszam bardzo, zapomniałem o Łukaszu Janoszce, naszym gościu. Łukasz, bardzo Cię przepraszam i proszę o też o kilka słów.
To znaczy, no na pewno jesteśmy tego świadomi, że czeka nas y, ciężkie spotkanie i myślę, że y, zrobimy wszystko, żeby, żeby sprostać oczekiwania i swoje, i, i, i kibiców, którzy, którzy na pewno na nas liczą i myślę, że nie wyobrażają sobie innego, innego wyjścia, żebyśmy stąd nie przywieźli y, trzech punktów i tak też będziemy chcieli zrobić i dołożymy wszelkich starań, żeby tak było.
Dziękuję, Łukasz, i wracamy do pytań. Kolejne. Bardzo proszę, czekamy.
Wojtek Gazeta Wyborcza. Ja mam pytanie do trenera Zielińskiego na początek. Rolą trenera jest też motywacja, prawda? Przed tym meczem jakby chyba jest pan trochę zwolniony z tego obowiązku. Wszyscy piłkarze mówią o tym, że czują tą atmosferę, adrenalinę, a z kolei często po takich meczach też mówią, że byli przemotywowani, za bardzo chcieli. Czy w takich sytuacjach trener też musi zdejmować presję z drużyny przed, przed, przed taką potyczką?
Derby to, derby to jest specyficzna potyczka. Myślę, że, że zawodnicy zdają sobie z tego sprawę, jakiej rangi i wagi to jest mecz. Tym bardziej, że i my, i Górnik jesteśmy w specyficznej sytuacji. Górnik, wiadomo, no, ma ostatnio taką niezbyt przychylną passę, będzie chciał po prostu z tego wyjść. My też nie gramy na miarę oczekiwań, zdajemy sobie z tego sprawę, że, że taki mecz derbowy jest no, doskonałą okazją po to, żeby, żeby się przełamać, żeby tym kibicom dać trochę radości w tym, co tutaj dużo mówić, mało udanym sezonie, ale rzeczywiście musimy też myśleć o tym i dbać o to, żeby, żeby nie przymotowywać drużyny, bo, bo można pompować balon, można się pompować z zewnątrz, natomiast i tak wszystko zweryfikuje boisko, więc podchodzimy do tego naprawdę spokojnie, ale z dużym szacunkiem dla rywala, dla przeciwnika, dla, dla jego umiejętności, możliwości, ale z też dużą wiarą we własne umiejętności. Myślę, że to powinno decydować. Motywacja, owszem, jest ważną rzeczą, natomiast i tak zdecyduje umiejętności.
Dziękuję.
Mam pytanie do Łukasza, bo w waszej sytuacji, kiedy przegraliście swoją szansę na Puchar Polski w lidze, wiadomo jak, jak wam się wiedzie, chyba powinniście sobie stawiać jakieś małe cele. No takim celem w moim odczuciu może być jeszcze tytuł najlepszej drużyny na Śląsku. Nie, nie wiem, myślisz podobnie, że patrzysz jeszcze realnie na taki cel?
To znaczy, no na pewno, na pewno jest, jest na to szansa, ale myślę, że nie ma co wybiegać yy, tak daleko w następne mecze. Koncentrujemy się teraz na tym meczu, który jest najbliżej i myślę, że, że wygrywając ten mecz gdzieś tam y, jesteśmy w stanie y, odbudować zaufanie, które gdzieś tam nadszarpnęliśmy w tym sezonie y, u kibiców i też y, myślę, że gdzieś tam y, dowarto- do, dowartościować y, samych siebie.
Czekamy na kolejne, kolejne pytania.
Dzień dobry, Robert Walczak, Telewizja Polska. Pytanie do obu trenerów. Panowie, jak wyglądają wasze składy, wasze drużyny personalnie? Czy są jacyś zawodnicy, którzy nie będą z jakich powodów wystąpić mogli w tym spotkaniu?
Jeśli chodzi o nasz zespół, na pewno nie będą brani pod uwagę Maciek Sadlok, który w dalszym ciągu jest, jest w fazie rehabilitacji i myślę, że on już w tej rundzie nie zagra. Nie będzie też, i to już jest informacja potwierdzona, Gabora Straki, który rozwiązał na własną prośbę kontrakt z Ruchem, więc tej dwójki nie bierzemy pod uwagę, pozostali są gotowi do gry w niedzielę.
Michał Bęben, Wojtek Łuczak nie będą brani pod uwagę. Natomiast jutro będzie ogłoszona osiemnastka i zadecydujemy, czy Mario Przybylski, jak również Mario Magiera będą brani pod uwagę w niedzielnym meczu.
Panie Adamie, Panie Łukaszu, pytanie do Was. Które z derbów tych dotychczasowych najbardziej Wam zapadły w pamięć i dlaczego?
Jak już jesteśmy tutaj, to, to muszę powiedzieć o tym meczu wygranym przez nas tutaj w Zabrzu dwa jeden i myślę, że, że, że to jest taki mecz, który warto, do, do którego gdzieś tam warto wrócić i na pewno bardzo miłe wspomnienie z tego meczu.
Dla nas to był ten mecz, najpewniej, znaczy najlepszy mecz to chyba ten na Śląskim, co wygraliśmy jeden zero. Wtedy to rzeczywiście tam nasi kibice liczną grupą się stawili, no i mieli tą satysfakcję, że właśnie na Śląskim wygraliśmy jeden zero. To ten chyba najbardziej w pamięci to kibice, jakie my możemy zapamiętać.
Czekamy na kolejne pytania.
Jeszcze pytanie do trenera Zielińskiego o obsadę bramki. Kamiński zapracował na, na, na pozycję pierwszego. Co jego o tym przesądziło? Znaczy wcześniej bywało tak w ruchu, że przy okazji Pucharu Polski była rotacja na tej pozycji. Kamiński właściwie meczem pucharowym zapracował na to, że, że wygryzł Peskowicza z podstawowego składu. Już pan nie wrócił do tego ustawienia sprzed tego meczu.
Wie pan co, ja nie jestem zwolennikiem grzebania przy tym, jak zespołowi idzie i nadzwyczajnych ruchów kadrowych. Kamiński sobie zapracował swoją postawą w tych ostatnich meczach na to, żeby, żeby brać go bardzo poważnie pod uwagę przy ustalaniu wyjściowej jedenastki. Natomiast on już wcześniej dawał dobre sygnały, natomiast miał, miał pecha, bo na koniec zgrupowania w Turcji doznał przykrej kontuzji i, i nie mógł zagrać w pierwszym meczu pucharowym w Lubinie. Kto wie, być może wcześniej by do bramki wszedł i, i różnie by się to potoczyło. Na chwilę obecną mamy dwóch bardzo dobrych bramkarzy, i Kamyka, i Michała Peskowicza, i chciałbym mieć zawsze taki ból głowy przy obsadzie bramki jak teraz.
Trenera Nawałki na tych kolejnych konferencjach przy okazji wielkich derbów pan do tej pory powtarzał, kiedy pytaliśmy pana o atuty ruchu, że takim piłkarzem jest Piech, prawda? Teraz to się zmieniło, to jest inny zespół. Jak, jak pan ocenia te, te największe jakby atuty niebieskich?
O ile pamiętam, to wszystkich zawodników wymieniałem, w szczególności Piecha. Podobna sytuacja jest teraz. Nie możemy skupić się na jednym zawodniku, tak jak to obecnie jest w dyspozycji Jankowski, który bardzo dobrze w ostatnim okresie czasu potrafi finalizować akcję. Gra cała drużyna i, i na to musimy zwrócić uwagę. Ruch jest na fali wznoszącej i to jest oczywiste, dlatego tym bardziej musimy być skoncentrowani od pierwszej do ostatniej minuty, mieć swoją koncepcję, realizować ją i zgodnie z oczekiwaniami wszystkich zrobić to, co powinniśmy. Tak jak powiedziałem, drużyna jest dobrze przygotowana, zarówno pod względem fizycznym, mentalnym. Potrzebujemy takiego meczu, który byłby takim typowym przełamaniem i z pewnością będziemy do tego dążyć. Natomiast nie wolno zapominać, że jest to tylko sport i, i, i zawsze z wielką pokorą trzeba podchodzić do, do meczu. To tym bardziej pomaga właśnie w tej koncentracji i w umiejętności zwyciężania. Dziękuję.
Jeszcze pytanie do Łukasza, te mecze z Górnikiem Zabrze mają to do siebie, że nie ma tutaj waszych kibiców. A z kolei oni mają to do siebie, że gdzie nie gracie, to za wami jeżdżą i pewnie słyszycie ich za plecami. Yy, sięgając wstecz i pamiętając te mecze w Zabrzu bez waszych fanów, to to jest jakaś inna skala wyzwania dla was, nie wiem, no, dostrzegacie tam różnicę?
To znaczy na pewno szkoda, że ich nie ma, no ale wiadomo z jakich przyczyn i, i, i w to y, nie wnikajmy. Na pewno nam ich y, y, brakuje, ale też z drugiej strony na pewno czujemy ich wsparcie, mimo że ich nie ma, bo muszę przyznać, że, że już y, kilka, kilkanaście takich sytuacji miałem, że gdzieś się, się idzie po ulicy i, i gdzieś ktoś kogo za, kogoś zaczepia i, i mówi, że, że życzy powodzenia, że, że trzymam za nas kciuki, mimo że ich nie będzie i myślę, że każdy z nas y, gdzieś tam ma to w głowie, że jednak, że jednak y, bardzo mocno w nas wierzą i, i trzymają za nas kciuki.
Jeśli pytania się wyczerpały, część oficjalną yy, konferencji prasowej uważam za zakończoną, ale prosiłbym o pozostanie jeszcze na miejscach. Pan prezes Górnika Zabrze, pan Artur Jankowski ma do przeczytania Państwu przekazania ważną informację w sprawie orzeczenia Komisji Ligi Ekstraklasy S A dotyczącą meczu Legii z Górnikiem Zabrze.
Bez kontuzji, bez kontuzji.